Pewnie z wielu z Was grało w Counter-Strike'a, ale jeśli nie, to na pewno o nim słyszeliście, bo jest to gra legendarna, która jest z nami od wielu lat w coraz to nowszych wersjach i dzisiaj dalej jest jedną z najpopularniejszych gier na świecie. Pozwólcie, że już Wam tłumaczę, skąd wziął się ten wstęp, bo chociaż gry komputerowe to nie jest coś, co wydaje się na pierwszy rzut oka pasować do tematyki mojego kanału, to są wyjątki, bo sam w sobie CS, a właściwie jego rynek, jest nam o wiele bliższy, niż się wydaje. Zanim przejdziemy dalej, to klasycznie tylko przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, a wszelkie decyzje musicie podejmować na własne ryzyko i odpowiedzialność. Zostawcie oczywiście suba i lajka, jeśli film Wam się spodoba, a teraz lecimy do tego nietypowego materiału. Żeby nakreślić kontekst, to powiem tylko, że na rynku Steam wczoraj wydarzyło się coś, co jest zdecydowanie warte omówienia pod względem finansowym i w tym, jakie lekcje na tym przykładzie możemy wyciągnąć. Ale od początku. W Counter-Strike za prawdziwe pieniądze możemy otwierać skrzynki i różne kapsuły, z których wypadają skiny, czyli skórki do broni, postaci i przeróżnych przedmiotów. Nie byłoby w tym niczego nietypowego i dziwnego, gdyby nie to, że gracze mogą następnie handlować tymi przedmiotami, a cenę wyznaczają sami na podstawie rzadkości przedmiotów, wyglądu, wartości kolekcjonerskiej itd. Jak wiecie, tam gdzie jest popyt i podaż, tam musi powstać rynek finansowy. I tak też było tym razem. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ten rynek bardzo dobrze oddaje zasady ekonomii, o której uczymy się na uniwersytetach i wręcz podręcznikowo reaguje na niektóre zjawiska, przypominając trochę giełdę. Do nagrania tego materiału skłonił mnie jednak fakt, że wczoraj stało się tam coś absurdalnego. Valve, czyli firma odpowiedzialna za Counter-Strike'a, jak i platformę Steam, wprowadziła do gry aktualizację, która zatrzęsła rynkiem, gdyż teraz używając 5 czerwonych skinów, można było je wymienić na losowy złoty przedmiot. Czerwone skiny to druga najlepsza jakość w tej grze, a złote są najlepsze. Przez taką decyzję na rynku nastąpił wstrząs. Ludzie masowo rzucili się do zakupu skinów czerwonej rzadkości, windując ich cenę do nawet ponad 1000% wartości w zaledwie kilka godzin. Natomiast przedmioty złotej jakości straciły nawet do 50% swojej wartości, bo przecież już nigdy nie będą tak rzadkie i legendarne, jak to było do tej pory. Teraz każdy może zrobić kontrakt i taki przedmiot zdobyć. Tutaj mamy pierwszą rzecz, którą możemy zauważyć. Zewnętrzna interwencja nadrzędnego podmiotu może być tragiczna w skutkach dla zwykłych inwestorów, co bardzo dobrze można było wczoraj zaobserwować. I to odnosi się nie tylko do rynku Steam, ale właśnie chodzi o to, że wiele różnych rynków jest niestety na takie akcje narażone i dlatego warto pamiętać, że ryzyka są realne. Myślcie sobie, że są teraz gracze czy inwestorzy, którzy realnie latami budowali sobie majątek, handlowali, wzbogacali swoje ekwipunki tylko po to, by ich najdroższe przedmioty straciły nagle 50% wartości w kilka godzin. Przecież to jest zmienność tak absurdalna, że ciężko byłoby zaobserwować ją nawet na kryptowalutach. Chyba że już na takich naprawdę syfiastych pokroju Luny. Trzeba też tutaj oddać, że są inwestorzy, którzy realnie na tym rynku zarabiali, mieli wypracowane swoje schematy i dzielili się niejednokrotnie swoimi zagraniami, gdyż jak twierdzili, było to dla nich lepsze nawet niż giełda. I tutaj niestety dochodzimy do bardzo smutnej kwestii.
Jeśli nie inwestujemy na giełdzie, tylko na dużo mniejszych, niepewnych rynkach jak Steam, to niestety jesteśmy podatni na nieobliczalne decyzje mogące doprowadzić nas do bankructwa w jeden dzień. Dlatego ja tak maniakalnie staram się edukować moich rodaków poprzez ten kanał, że jedynym realnym miejscem, gdzie możemy budować majątek bez krzywych akcji na taką skalę, jest giełda. Wiadomo, tutaj też niejednokrotnie zdarzały się przekręty, czasem nawet liderzy swoich państw jak Trump czy Javier Milei z Argentyny potrafili naganiać na kryptoaktywa, a potem ludzie tracili pieniądze, no ale historia i tak pokazuje, że nawet zwykły człowiek mający rozsądną strategię jest w stanie budować majątek i osiągnąć wolność finansową. Ale są warunki, nie możemy dawać się naganiać, ani dawać się zastraszyć mediom, bo ten cały hałas trzeba odrzucić, bo realnie nie ma on dla nas żadnej wartości. Następna kwestia, zresztą najważniejsza, to strategia, najlepiej oparta na giełdzie i ewentualnie obligacjach czy metalach szlachetnych. Bo ja osobiście od serca nie polecam wam wchodzić w takie rzeczy jak krypto, CFD, wszelkie formy tradingu czy rynki takie jak Steam, bo realnie większość na tym traci i do tego jesteście w przypadku niepewnych rynków narażeni na utratę kapitału w mgnieniu oka, czego idealnym przykładem jest wczorajszy krach na Steam. Żeby jeszcze mocniej wybrzmiało to, z jakim absurdem mamy do czynienia, to wyobraźcie sobie, że akcja AMD, dla przykładu, kosztuje, niech to będzie $500. Po czym pewnego dnia przychodzi amerykański rząd i mówi tak. Drodzy inwestorzy, wprowadzamy nową opcję giełdową, dzięki której za 5 akcji, obojętnie jakich spółek, o kapitalizacji niższej niż AMD, możecie je sobie wymienić na jedną akcję AMD. No czy to nie brzmi absurdalnie? Od razu ceny słabych, małych, jakichś syfiastych firm poleciałyby w górę, bo ludzie skupywaliby je masowo, by wymieniać je na akcje AMD. To byłaby katastrofa dla całego rynku akcyjnego i właściwie kapitulacja całego systemu, bo jeśli do takiej sytuacji by doszło, to oznaczałoby, że już każda granica może być przekroczona, a właśnie do takiej sytuacji doszło wczoraj na rynku Steam i są tacy poszkodowani, którzy stracili miliony dolarów w mgnieniu oka i dlatego nie radzę schodzić do takich głębin inwestowania. I tak, wiem, ten filmik był nietypowy, ale potrzeba była pilna, bo realnie nie może być społecznego przyzwolenia na takie manipulacje rynkowe, bo niestety historia się powtarza. Zawsze tak jest, że zaczyna się od takich rynków, a potem idą coraz dalej. Na koniec pamiętajcie o tym, by nie dawać sobą manipulować mediom, znajomym czy wszelkiego rodzaju guru, bo to wy macie decydować, co zrobicie ze swoimi pieniędzmi. Nie wchodźcie na rynki, których nie rozumiecie lub które są mocno szemrane, bo niestety możecie podzielić los inwestorów ze Steam. Pamiętajcie też o strategii inwestycyjnej, to kluczowa kwestia do wytrwania przez wiele lat na giełdzie i osiągania super zwrotów. Zresztą jeśli będziecie chcieli, to przygotuję dla Was materiał o najlepszych strategiach inwestycyjnych, może nawet z podziałem na konkretny wiek inwestora. Pamiętajcie jeszcze o tym, że jeśli już macie fajną strategię, to nie zwracajcie uwagi na to, że przykładowo wasz kolega zarobił 50% w tydzień na bitcoinie. To nie ma znaczenia, nawet jeśli się z was śmieje, bo ciekawe, czy realnie wytrzyma on obsunięcie jego bitcoina o 60%, bo żadnych wahań nie można wykluczyć w przypadku krypto. Dążcie do swojego celu sprawdzonymi metodami, a uwierzcie mi, że osiągnięcie swojego finansowego marzenia wcale nie będzie takie nierealne. Dzięki wielkie za oglądanie, materiał inny niż zwykle, ale myślę, że dający do myślenia. Koniecznie subujcie kanał, jeśli film wam się spodobał i oglądajcie następne, by wiedzieć, jak nie wpaść w pułapki, które czyhają na inwestorów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!